Czy odpowiedzialności za swoje życie można się nauczyć i jak?
Tak. Myślę, że najlepiej się nauczyć o, o braniu spraw w swoje ręce, o tym, jak zapisać własną kartę, głównie od starszych koleżanek. Że to jest jakby intuicyjnie w nas od dziecka, natomiast my jesteśmy uczone i wdrukowuje się nam w głowę różne role społeczne, e, oczekiwania, e, komentarze często bardzo nieprzychylne, niszczące nas, które potem e, zagnieżdżają nam się w głowie i traktujemy je już jako własne. I e, to, o czym, co o sobie myślimy, jakie sobie wyznaczamy kierunki, często są po prostu zaburzone tym, co wokół nas. I żeby się dokopać czasami do siebie z powrotem, do swojej tożsamości, to jest świadoma decyzja, to jest świadome działanie, to musi, to jest praca, to jest czas dany sobie na to, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, kim ja jestem, co jest dla mnie ważne, w którym kierunku chcę podążać. Więc to jest, to naprawdę wymaga pewnej dojrzałości i często jest inspirowane przez starsze koleżanki i my to chcemy robić dla, dla naszych koleżanek, dla siebie nawzajem, e, wspierać się w tym, żeby rosnąć w górę.